No dzień dobry, z tej strony Paulina Mielczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku będę opowiadała o pewnym, no właśnie, o pewnej osobie, prawdopodobnie mężczyzna, ale mówię do kobiety. Kobieta, która się zastanawia, co on, czy on. Ale pozytywna jest rzecz i chcę ją powiedzieć na początek. I teraz to jest na pewno do kobiet, które poczuły się w ostatnim czasie atrakcyjne albo atrakcyjniejsze niż, no nie wiem, jeszcze z tydzień temu. To znaczy, to oczywiście to się nie wydarzyło o tak, bo to jest efektem pracy, to jest efektem, no Jezu, to jest ciąg przyczynowo-skutkowy po prostu, ale jest to efektem wysiłku, wszelakiego wysiłku energetycznego, wysiłku duchowego, wysiłku fizycznego, wysiłku psychicznego, materialnego, wysiłek materialny jest coś takiego? No dobra, inwestycji też. I teraz owoce są już, może nie są to wielkie, na przykład wielkie owoce, tak? Ale już są jakieś owoce. I o co mi chodzi? O właśnie, a może na przykład być może przeszłaś ze mną przez mój audioprzewodnik WIDZIALNA, który jest dostępny przy zakupie subskrypcji na Patreon. On jest bezpłatny w ramach subskrypcji na Patreon. Oczywiście link jest w opisie pod każdym filmem, albo po prostu może nabyłaś go osobno, też tak można zrobić. Można i w subskrypcji go mieć, a można też nabyć go osobno bez subskrypcji. Okej, dobra. Bo ja tam opowiadam o tym, jak to zrobić, żeby właśnie stać się bardziej widzialną, widoczną. No oczywiście tam chodzi o rozpoznanie siebie, tego swojego zapachu, tej zapachu duszy. No generalnie jest to uważam bardzo ciekawy i bardzo twórczy i mocny proces. I do czego zmierzam? Że być może właśnie mówię do kobiety, która właśnie to już jest w trakcie albo to zrobiła i widzi efekty, a może po prostu mówię do kobiety, która intuicyjnie ten temat eksploruje, tak? Albo z kimś i widzi efekty. Widzi jakiś efekt. Bo o co chodzi? Bo o co chodzi? O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że mówię do kobiety, która zaczyna być bardziej widoczna na zewnątrz. Widzialna na zewnątrz, ale to znaczy, że najpierw ty musiałaś wykonać pracę, żeby siebie zobaczyć, żeby siebie zechcieć, zobaczyć taką, jaka ty jesteś. I co jest efektem tego? Efektem jest po prostu nowe twoje otoczenie albo to, że zmieniłaś w jakiś sposób delikatne otoczenie i że ktoś, wykonałaś jakąś robotę po prostu, pracę, ale to nie była taka karkołomna praca, tylko taka, coś zrobiłaś inaczej i widzisz trochę zmianę dekoracji. Tej na zewnątrz, nie?
Bo jest jakiś mężczyzna. Na razie tutaj się jeszcze nic nie dzieje, natomiast dzieje się, tak ja tak to rozumiem, że dzieje się na zasadzie, nie wiem, wymiany spojrzeń, albo dzieje się dlatego, że się gdzieś po prostu widzicie, mijacie. I to jest coś, ktoś całkiem nowy w Twoim otoczeniu. Taki, to nie jest ktoś taki już, że jest, tylko to jest ktoś całkiem nowy w tym otoczeniu. No i teraz zastanawiasz się, co on myśli, co on czuje, co planuje. Dobra, sama ciekawość ok, ale już takie zastanawianie się i nakręcanie się już mniej, nie? No bo to znowu dawanie uwagi gdzieś tam, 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 a nie do siebie, nie? No dobra, ale jak to Ciebie interesuje, to właśnie coś o tym opowiem. I teraz tak. Kim jest ten człowiek? No ten człowiek, ciężko tu mi powiedzieć, ponieważ, no mówię, to jest kolektywne i to jest tutaj, no nie rozmawiam z Tobą jeden na jeden, ale na ile tutaj mogę zobaczyć to, co tutaj widzę, to co widzę w polu, to jest to człowiek raczej nie zajęta osoba, inaczej jak to powiedzieć, zajęta jest sobą na pewno ta osoba, prawdopodobnie mówię o mężczyźnie, ale może być też kobieta, ale jest to zajęta osoba, zajęta pracą, ale ja też widzę tutaj, że praca nad sobą. Ta osoba jest zajęta doskonaleniem siebie, wykuwaniem siebie, takim pracą nad sobą po prostu jakąś. Jakaś praca, może fizyczna, może nie wiem, na siłowni, gdzieś na jakichś warsztatach, coś takiego. I do czego zmierzam? I to jest człowiek, który jest trochę taki zdystansowany, może być dlatego, że przejechał się na życiu, <laughs> coś zamyka, zamknął. Raczej nie widzę obciążenia takiego związkowego, może inaczej, nie czuję tutaj zajętości z racji związku aktualnego. Jeżeli coś jeszcze jest, to to jest domykane, to to jest w fazie po prostu takiego zamykania, domykania ewentualnie. Bardzo też jest ostrożny i tak nie działa szybko. Dla podpowiedzi energia byk, panna, koziorożec, to tutaj to czuję. Ewentualnie co?
Może wodnik, skorpion. Ewentualnie. Ale to nie mówię konkretnie, że to są te znaki, że to są, że ten człowiek ma znak solarny, właśnie byk, panna, koziorożec albo wodnik, skorpion. Tylko bardziej ja to mówię pomocniczo, jaką tutaj widzę energię, jaki archetyp zodiaku, ale jaką energię, energię osoby po prostu, tak? Dobra. Okej. Okej, może ja widzę tu ascendent tego człowieka, albo descendent właściwie, no właśnie. Pytanie, ascendent czy descendent? Właśnie. No ciężko mi jest stwierdzić, bo może jedno i drugie. No, pytanie, na ile się znacie, ale myślę sobie, że mówię do osób, które w ogóle nie wiedzą totalnie, zupełnie nic, absolutnie, nawet z imienia i nazwiska. No i dobra. Przechodzę. Co myśli ten człowiek o tobie? Ciebie widzi ten człowiek, to jest ciekawe, dlatego mówię, tu kobieta na pewno wykonała jakiś kawał pracy. Kawał czegoś, bo ten człowiek widzi cię jako pewną siebie, jako konkretną i jako taką, wiesz, z klasą, ale zrównoważoną. Więc jak się zastanawiałaś, czy widzi Ciebie desperacko, albo czy wyszłaś już z desperacji, potwierdzam, ja daję pieczątkę, jak na poczcie, wyszłaś z desperacji. Na pewno, nie wiem o co chodzi, ale z jakiegoś powodu, tu jest też temat autorytetu, czyli z jakiegoś powodu ten człowiek, on widzi Twój autorytet, albo coś takiego jest, co robi w jego oczach, że Ty masz autorytet w jego oczach, tak? Czyli w jego oczach, no tak określę to już tak dosłownie, jesteś ktoś. Czyli nie tylko, nie wiem, ładna, przyjemna do popatrzenia, ale z czymś coś jest tam więcej. Albo zasługa jakaś, jakieś coś konkretnie, że on widzi, o, okej, tak? On, ona. Raczej widzę tutaj mężczyznę, ale może też dotyczyć to kobiety, od razu mówię. Co myśli? No zdecydowanie intrygujesz tego człowieka, tak jakby miał takie poczucie, że ty się zjawiłaś jako ktoś specjalny, jakby jesteś jako ktoś specjalny, specjalny dosłownie w cudzysłowie to powiem, w cudzysłowie. Tak jakby, no też stety, niestety tutaj powiem, jako ktoś może nieosiągalny, ale tutaj tego człowieka nakręca ciekawość w związku z tym, że to nie jest takie, że o, ja za słaby. Nie, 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 bo tutaj ten człowiek dosyć Sporo przewalił gruzu w życiu, ale też sporo po prostu jakby tak nad sobą pracuje, no nie wiem jak to powiedzieć, no. Jest szansa, że po prostu być może takiego życiowego, mówię, gruzu przerzucił dużo. No ale mówię, pracuje, pracuje, robi, doskonali się, dba o siebie, coś takiego. Tylko że to, mówię, to jest takie zrównoważone. Takie zrównoważone. Dobra, no i teraz, czyli co, jaki to jest wniosek, że no, myśli to tak nawet tak z podziwem i tak widzi jako kogoś takiego wyjątkowego, nieprzeciętnego i powiem, że myśli o działaniu, czyli myśli o pewnie podejściu, o zapoznaniu, bo to raczej, no mówię, raczej mówię tutaj do ludzi, którzy jednak chyba się zupełnie nie znają, zupełnie nie mają, nie wiedzą w ogóle co z czym, gdzie i jak, nie? No i dobra, czy chciałby poznać, pogłębić tutaj coś, czy porozmawiać? Więc tak, na razie na ten moment to, co widzę, to jest obserwacja, planowanie i bardzo działanie ostrożnie, takie troszkę takie nawet ociąganie się w, jak to powiedzieć, tak jakby jak gdzieś jesteś w pobliżu, to wolniej on robi pewne rzeczy, żeby po prostu, co, no poobserwować Ciebie, tak? Ten człowiek. Tak. Czy chce podejść? No moim zdaniem tak, ale zbiera się na odwagę. Zatem wiem, inaczej. To jest człowiek, który zrobi ten krok, zrobi coś, kiedy będzie wiedziała, że może. Mhm. Później powiem, o co chodzi z tym, ale chodzi o to, że kiedy, no nie wiem jak to wytłumaczyć bardziej, bo też nie chcę zdradzać, znaczy nie chcę nie tyle zdradzać, co nie chcę powiedzieć jakiegoś takiego dosłownego czegoś, żeby komuś nie imputować dokładnie do głowy. Dobra, więc tak. Jeżeli Ty będziesz miała w środku dla tego człowieka pozwolenie, że może, ale tak naprawdę, że może i że jesteś gotowa na to, że jak on faktycznie lub ona coś zrobi, to to idzie dalej. Pytanie, czy Ty jesteś na to gotowa, nie? Bo to jest mężczyzna lub kobieta, która zrobi krok dopiero, kiedy wie, że może.
No więc tak, kontakt nawet całkiem wtedy może przyjść nagle, szybko, nie wiem, na przykład wtedy, gdy złapie z Tobą kontakt wzrokowy albo uśmiech, bo tutaj mam wrażenie, że tutaj ten człowiek czeka tylko na zielone światło. Ale od kogo to zielone światło? Od Ciebie. Mhm. I tu przepuść przez swój środek. Mhm. Przepuść przez swój środek właśnie, czy Ty faktycznie na tego konkretnie jesteś gotowa, znaczy na tego konkretnie, czy w ogóle jesteś gotowa na to, żeby dać człowiekowi zielone światło. No. No. No właśnie, więc tutaj człowiek chce podejść, zagadać, podejść, ale mówię, nie zrobi tego bez subtelnego sygnału od Ciebie. Więc albo daj mu jeden uśmiech, jeden uśmiech, jedno spojrzenie, ale to nie takie spojrzenie, takie spojrzenie, tylko to takie otwarte spojrzenie, takie świadome, otwarte, z zielonym oczywiście znakiem, sygnałem, spojrzenie i przytrzymaj na kilka sekund wzrok. I to wystarczy. Ale nie manipulacyjnie, bo to, jeżeli to zrobisz tak autentycznie naprawdę, to gwarantuję Ci, że ten człowiek odpowie na to. No tak to działa. Tak po prostu to działa, jeżeli my to robimy świadomie. Możemy też oczywiście zrobić to w sposób taki wyuczony, tylko znowu, to nie jest prawda wtedy. To nie jest prawda ze środka i to wyjdzie. Po prostu to nie będzie długoterminowo działać. Wszystkie takie te zagrania jakieś takie, które majstrują w tej energii, długoterminowo to nie będzie działać. No chyba że ktoś po prostu cały czas potrafi grać w tę grę. Tak cały czas, tak cały czas. Ale tak z punktu widzenia psychologicznego, czy jest to zdrowe, czy jest to okazem zdrowia, powątpiewałabym. No więc wracając do tego, jakie ma odczucia, bo tutaj ciężko jest powiedzieć o uczuciach, właściwie tutaj nie można powiedzieć o uczuciach, bo jakie to są uczucia, to było dziwne. Więc jakie ma odczucia, albo co czuje względem tej sytuacji? Na pewno no jest tutaj taka trochę taka walka ze sobą, takie napięcie. No chce się zbliżyć, ale coś jeszcze się w nim blokuje. No i dlatego mówię, pytanie, na ile ty właśnie też jesteś dostępna, widzialna, chcesz być widzialna.
Taka naprawdę no dostępna taka, ale nie dostępna, mówię dla wszystkich dostępna, tylko dostępna na tyle, że można do Ciebie podejść, ale to nie znaczy, że byle jak, z byle czym, byle kto, nie? Bo tutaj przede wszystkim no, granice, tak? Ale można mieć granice, a mieć przyjemną taką otwartą aurę, ale znowu nie mówię o otwartej, dziurawej, że dziury w płocie i brak granic, tylko no dlatego to nie jest takie oczywiste i tutaj ciężko mi jest to wytłumaczyć w tym krótkim podcaście, ale dlatego zachęcam do przejścia razem ze mną przez ten audioprzewodnik WIDZIALNA, bo tam to jest. Ja tam prowadzę przez różne takie zakamarki, zadaję bardzo dużo pytań, na końcu też jest taka medytacja integrująca to wszystko, co tam wyjdzie, więc tam zapraszam. Natomiast do czego zmierzam? Bo on chce się zbliżyć, ale coś się jeszcze w nim blokuje, więc mówię, jako lustro spójrzmy na to, że pytanie, czy w tobie tam trochę coś tam, no właśnie, gdzieś jeszcze się tam nie blokuje, nie? Też przede wszystkim, co jeszcze go gdzieś tam blokuje, może blokować, no to gdzieś czuję, że pojawia mu się w głowie pytanie, czy masz partnera, czy jesteś z kimś, tak? I też boi się, jak to powiedzieć? Obawia się, że jesteś jakoś gdzieś wyżej od niego. Nie wiem gdzie, może nie wiem, czy finansowo, czy życiowo, czy energetycznie, ale generalnie coś takiego. Więc tutaj jest przyciąganie, bo faktycznie tutaj jest i emocjonalne, i takie fizyczne. Jakby mówię, nie tylko ciałem, nie tylko ciałem, bo duszą też. O, tak? Bo jest taka chemia, taka w powietrzu, taka energetyczna, to faktycznie tutaj ja to czuję i taka chęć poznania Ciebie bliżej, ale mówię, potrzebuje ten człowiek potwierdzenia, że nie zostanie odrzucony przez Ciebie. I to nie jest takie proste, bo możesz mi teraz powiedzieć, no ale ja go nie odrzucę. Ale skąd wiesz? Ale skąd wiesz, że nie odrzucisz go na przykład tego człowieka po trzecim spotkaniu? Albo nie odrzucisz za pół roku.
Na przykład, nie? Bo na przykład stwierdzisz, ach, no nie czuję tego, albo ach, ma coś takiego, że po prostu, no nie no, gdyby nie to, to bym, ale to jest koniec. Albo na przykład jakaś inna rzecz typu bardziej taka czysto na poziomie takim fizycznym, wizerunkowym, wyglądowym, już nie będę mówiła co. Dobra, no więc tak, co planuje ta osoba wobec Ciebie? Co zamierza? Zbiera się do działania. Chciałaś, masz, tak. Może zadziałać spontanicznie pewnego dnia po Twoim, ale znowu po Twoim jakimś znaku. Czyli po Twoim spojrzeniu. A może przy, nie wiem, tak mi się kojarzy teraz, przy wyjściu, przy jakiejś ladzie albo przy windzie. Mhm. Coś gdzieś tak tu, gdzieś tutaj widzę, takie coś. Uh-huh. I to takie spontaniczne może być. Więc no, tutaj ten ktoś Ciebie określa tak w swojej głowie jako komplet. I coś wyjątkowego, i coś takiego, co może zmienić jego rzeczywistość, i coś takiego ale chcę jasnego sygnału. Więc co Ci mogę powiedzieć jako taką tutaj radę w ramach tego podcastu? Dosłownie powiedz coś oczami. Mhm. A wtedy ten człowiek podejdzie. Ale szczerze. I to szczerze tak naprawdę z gotowości i gotowości na konsekwencje, które to może nieść. Bo ten człowiek jak już przyjdzie, a już tutaj by były jakieś... To nie chodzi mi o to, że teraz ten człowiek tutaj Ci obieca złote góry, no to by było dziwne znowu na początku, ale mówię o tym, że to jest ktoś, kto gotowy jest podejść i kontynuować, pogłębiać znajomość. Po prostu chcieć Cię poznać, tak? Że to nie będzie takie o, coś tam i tyle pójdzie, nie? Więc no mówię, ten człowiek po prostu chce jasnego sygnału. Takiego dosłownie powiedz coś oczami, a ja podejdę. Takie coś. Więc jest tutaj plan po jego stronie, że chciałby się odezwać, natomiast moim zdaniem nie zaryzykuje bez zachęty. Nie ten człowiek. Nie potrzebuje flirtu też tutaj, tylko mówię, wystarczy jakiś niewielki gest zainteresowania z Twojej strony. Ale taki naprawdę. Więc co teraz? Jeśli chcesz mu dać szansę, ale też miej <laughs> świadomość, jakie mogą być konsekwencje tego, że ktoś będzie chciał pogłębiać z Tobą poznawanie się na przykład i jakie są z tego konsekwencje. No z tego konsekwencje chociaż będą takie, że będziesz musiała czas wygospodarować. Widywać się gdzieś, tak? Opowiedzieć o sobie. Nie robić tego, a robić to. No nie wiem, cokolwiek, tak? No bo jednak Tu może ktoś za chwilę wejść do Twoich drzwi, więc pytanie, czy Ty w ogóle chcesz, nie? Więc jeśli chcesz dać mu szansę, to tak jak mówię, uśmiech, dłuższy kontakt wzrokowy, nawet może jedno zdanie typu cześć przy drzwiach, czy tam gdzieś, gdzie się po prostu gdzieś tam mijacie. On zrobi resztę, naprawdę. Ten konkretnie, ten człowiek, o którym opowiedziałam na początku, więc dlatego to nie będzie do każdej i do każdego. I o każdym. Mhm. Tyle. Dobra. Jeśli któraś z Was będzie chciała porozmawiać ze mną na ten temat, potrenować na przykład, jak to zrobić, co tu zrobić, albo jak właśnie bardziej się dowiedzieć, czy to ten moment, czy to nie ten moment, to zachęcam do tej pracy rozwojowej ze mną. Kontakt pralniaduszy@.pl. Co jeszcze? Kontakt@pralniaduszy.pl. Co ja powiedziałam? Kontakt@pralniaduszy.pl. Dobra, w opisie wszystko jest. Jest ten adres, jest też link do tego audioprzewodnika WIDZIALNA. Więc jeśli nie chcesz, jeśli teraz nie masz przestrzeni na przykład na spotkanie ze mną 1 na 1, no to audioprzewodnik WIDZIALNA, a jest też druga definicja mojego mężczyzny, to już jest wyższy poziom wtajemniczenia, to jest audioprzewodnik, gdzie już tak na maksa, na maksa po prostu przerabiasz temat, jakiego mężczyznę byś chciała, czyli na jakiego mężczyznę chciałabyś się otworzyć, jaki to jest ten mężczyzna, który tak stąd, tak z Ciebie po prostu wychodzi, który byłby odpowiedzią na Twoje potrzeby. I teraz pytanie, jakie potrzeby? I ja tam wszystko opowiadam, prowadzę krok po kroku, integrujemy, uwalniamy. Same plusy, zero minusów. Tyle. Obfitości wszelakiej, buziaczki. Pa, pa.